Dzisiaj film specjalnie o moim kudłatym, mrusiającym kocurku. <laughs> Nie no, żartuję, on tylko się tutaj zapakował, bo po pracy wróciłem i stęskniony. A ja od razu przywiozłem sobie trzy paczuszki do rozpakowania. To i wam pokażę. Ale może, żeby nie było nudno, to jakąś muzyczkę tu włączymy, żeby sobie grała od razu. Mhm. Tylko ciuciaczek, ty byś mi tu miejsce zwolnił. Ty byś mi tu miejsce zwolnił, ciuciaczku. <laughs> Co? Czy będzie cały film o tobie? Pokaż te oczko, pokaż te oczko, ciuciaczku, pokaż. No pokaż, pokaż. <laughs> Aha. Już czyste. A, coś tam masz, ale, ale nie dasz sobie tego ściągnąć. <laughs> No daj, no daj te onio. Daj te onio, ciuciaku jeden. Już nohala podrapałeś znowu, gdzie się biłeś? Dobra, przechodzimy do tych paczuszek. Ale ten telefonik sobie tutaj jakoś oprę, bo hmm, musi być coś widać. Dobra, pierwsza paczuszka. Pierwsza paczuszka to jest rogal, poducha taka podróżna, ale i też do pracy może mi się przydać. Taki rogalik. Mhm. Guziczek zapinany. O, zakładamy sobie na głowę i możemy kimać w pociągu. A że będę się we wrześniu wybierał nad morze, to w podróży się przyda. A taka dosyć wygodna. <laughs> Kiciuś jak patrzy, co to, tak? <laughs> No jest tęsknione kocisko, czternaście godzin musiało na mnie czekać. czternaście godzin musiało na mnie czekać maleństwo. Dobra, tą poduchę zdejmę i gdzieś schowam, bo mi ją kocisko obsierści zaraz i będzie zamiast czarno-szare, to będzie w białe centeczki. Mhm. Ale to później sobie schowam. Teraz druga paczuszka.
Hmm. Druga paczuszka to są dziesięć par wkładek do butów przeciwpotnych z węglem. Hmm. Bo w pracy jak siedzę czternaście godzin, to te buciory się pocą, takie wkładeczki do docinania na każdy rozmiar. Ja sobie muszę dociąć na, na czterdzieści cztery, ale to później się tym zajmę. Hmm. Masz, powąchaj sobie, powąchaj sobie, kiciusiu, nic ciekawego. No, nic ciekawego. Ojej, jeszcze sobie wejdź na to, no. Jeszcze sobie poskacz po tym. Masz, powąchaj sobie, tak. A my rozpakujemy ostatnią, największą paczuszkę. Mhm. Tylko na razie sobie tą torbę skompresuję. Ta torba z Chin stutrzydziestolitrowa jest o tyle fajna, że e, nawet walizkę w niej ostatnio wiozłem. Hmm. Hmm. Walizkę na rowerze nie było jak e, wieść, to włożyłem w tą torbę. Hmm. Nawet sobie mogłem tutaj zapiąć na tą klamrę, tak teraz, i normalnie na plecach, jak plecak sobie wiozłem walizę, taką dosyć sporą. A teraz sobie pospinam, żeby z tego mógł być taki mały, poręczny plecaczek. I zaraz się bierzemy za rozpakowywanie ostatniej paczuszki. Już koteczek. Już kocurek. Już zwolnił miejsce, to dobrze, bo tutaj będę musiał postawić zawartość ostatniej paczki. Także dobrze, że koteczek już zwolnił miejsce. Mhm. Może tę kamerę troszeczkę przesunę. Ojej, co mi się tu lampa się wyłączyła, czy całe nagrywanie? Chyba tylko lampa. Dobra. A ostatnia paczuszka. Hmm. Jest trochę Trochę solidnie zapakowana, trzeba ją porozcinać. Z której strony tu się zabrać za to, bo jest ciasno poowijana, pooklejana. Nie wiem, jak się za to zabrać. Już sobie natnę w jednym miejscu i, i to brutalnie rozedrę.
Don't need no magnifying glass to see that thing. You wanna put that thing in?
A ostatnia paczuszka, jak już może e, co, co bardziej sprytny zauważył, to to jest kuchenka. Bo ja mam tylko taki mały podgrzewacz elektryczny i mikrofalę, a tutaj mam taką dwupalnikową kuchenkę elektryczną też, bo moja mała Asinka stwierdziła, żeby od czasu do czasu mogła coś ugotować. Ja kupiłem taką kuchenkę. Hmm. Zamiast tego podgrzewacza na jeden palnik bez żadnej regulacji, ja tam tylko kurcze jajka gotowałem i e, kiedyś tam jakiś ryż gotowałem, ale hmm, czy tam jakieś pierogi, ale to się tak nie, niespecjalnie nadaje, bo tam nie ma regulacji. Tutaj mamy instrukcję. A to się będzie nadawało do jakiegoś tam gotowania już.
Do you need batteries for that?
I'm a slave, I'm a slave to it. The man with power who knows how to prove it.
Hmm.
Horizontally, vertically, freaking me, make me scream, bump and grind, it's booty time. On a smooth tip, come on and get some. 'Cause I like big.
Pozawijali to drucikami. Końcówkę tak by tu miało coś się stać z tą końcówkę, końcówką. Hmm. Znaczy wtyczką do prądu. Specjalnie zawinęli ją woreczkiem, drucikiem zabezpieczyli, żeby końcówka nie ucierpiała, znaczy wtyczka. Co ja z tą końcówką? Nie, ta kaseta jest głupia. To już niech sobie radio leci. A, a że tu reklamy. Dobra, no. Na razie to położę na stole i wam pokażę. Tak już jak to będzie stało. Mhm. Czy te nóżki są regulowane, czy nie, bo to mi się trochę gibie na tym stole, a przecież stół jest równy. Hmm. Nie no. Nóżki chyba nie są regulowane. A to mi się gibie. Dziwna sprawa. Ale dobra, pokażę to. Taka kucheneczka. Tutaj mamy regulację. Na razie tego nie będę włączał. Jak będę chciał coś podgrzać, ugotować, to wtedy sobie to przetestuję. Dzisiaj na przykład chociażby samą wodę sobie yy, ugotuję. Zamiast w czajniku elektrycznym na kawę przetestuję sobie to, jak to grzeje samą wodę, jak to, jak to działa. Tutaj już jakiś jakby termostat się załącza. Chociaż to nie jest podłączone do prądu, ale pyk. Przekręcę do, do tego poziomu i, i tam już się załącza chyba termostat. Nie, nie wiem, jak to się tam nazywa. No ale taka ładna dosyć kucheneczka. I ona sobie gdzieś tutaj w rogu stanie. To, to, ten, tą grzałkę posprzątam. Yy. I ona sobie tutaj jakoś tak bokiem stanie. Hmm. No i dobra, to na tyle. Ja idę odsypiać po nocce, bo nieprzytomny jestem. Hmm. Także to by było na tyle. Zmykam, hejaski.